Jakie są obecnie przewagi telewizji kablowej nad telewizją satelitarną?
No, obszarów przewagi telewizji kablowej nad satelitarną można wymieniać bardzo dużo i podstawową, która się nasuwa obserwując te dwa systemy, no to jest możliwość zaoferowania pakietu usług. Jednak to jest coś, co z perspektywy abonenta jest bardzo cenną funkcjonalnością. To jest pakiet korzyści, tak jak to mówimy w żargonie branżowym, gdzie równocześnie z niższymi opłatami za usługi dostaje się wygodę jednego centrum kontaktu, dostaje się pojedynczą fakturę, którą się opłaca w jednym miejscu. Same korzyści, nic się nie traci. Także to jest coś, co oferują już operatorzy kablowi, co oferuje telewizja kablowa, usługa potrójna. To jest coś, do czego operatorzy satelitarni dopiero aspirują. Zaletą telewizji kablowej jest również interaktywność. Jest sytuacja, w której mamy komunikację zwrotną od strony urządzenia abonenckiego, cyfrowego set-topa. Ona sprawia, iż abonentowi możemy zaoferować zdecydowanie większy wachlarz usług niż są to w stanie zrobić platformy satelitarne. Systemy VOD, czyli usługi wideo na żądanie, domowej wypożyczalni wideo, wykonane w oparciu o infrastrukturę telewizji kablowej, oferują tysiące pozycji kontentowych. Ten wybór jest bardzo duży. Jeżeli chodzi o VOD w wykonaniu satelitarnym, jest to kilkadziesiąt, maksymalnie pojedyncze setki pozycji filmowych, które się mieszczą na malutkim, twardym dysku, który jest montowany w set-topie. W systemach kablowych usługę VOD obsługują potężne farmy wideoserwerów o praktycznie nieograniczonej pojemności.